Dzisiaj jestem w restauracji, bo jestem ambasadorem Restaurant Week i to ja będę oceniał, a nie oni w końcu. <laughs> Mnie. No, więc tam już mam hasła przygotowane, że czemu trujecie ludzi, albo niech pan sami to zje. <laughs> Tak będę mówił, tak będę mówił. A dzisiaj jest La Forchetta, tak się pisze w Krakowie. O, płacz dzieci to znaczy, że na pewno jest pyszne jedzenie. <laughs> Restaurant Week, będę żar. Pierwsze zjedzone była grucha z serkiem wędzonym, bukowo. Spoko, ale to nie moje smaki. A drugi był plastrami, znaczy mostek wołowy i z majonezem pastrami. To dobre, to dobre. Nawet smak złapałem na pastrami, to, to zrobię pastrami niedługo. Też wam pokażę, jak można y, zrobić fajne. <laughs> Więc na razie y, pierwsze koty za płoty, zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, dostałem drugie. O, kaczor, a tu jest halibut. Powiem wam, że już jest super, bo to jest dwa razy więcej kaczora niż w zeszłym roku, jak miałem. To nie wiem dlaczego, może jestem grubszy, ale <laughs> dostałem więcej, ale już naprawdę to są potężne porcje, a nie że takie mniam, mniam. Zaraz będziemy, powiem, czy dobre. Kaczor, sous vide, wiadomo, obsmażany później. Cykoria pieczona w miodzie i mus topinamburu z białą czekoladą. Topinambur, wiadomo, jeszcze dwadzieścia lat temu dawali to dzikom, bo nikt tego nie jadł, a teraz o, petarda. No i tam jeszcze orzeszki. Wygląda zacnie, zaraz zobaczymy, czy to smaczne. Próbuję mięsa, nie będę tam się ten... Dobra, nie ma czasu tutaj mm, kręcić, trzeba jeść. <laughs> Nie wiem, czy widać, ale zjadłem. To szef kuchni tutaj umie ewidentnie w musy. Gładkie jak moja skóra. <laughs> Więc bardzo dobre. E, aha, no i naprawdę duże porcje, co mnie zaskoczyło, bo ja wiem, jak się gotuje, nie? I Restaurant Week to jest taka impreza, gdzie bardziej się robi to promocyjnie niż żeby zarobić, bo ta cena nie jest za taki set trzydaniowy duża, więc restauracje robią to, żeby trochę się wypromować. I słusznie, w menu z rybą kapusta z musem szpinakowym. Pyszna rzecz. To, to na to bym nie wpadł. Po to trzeba chodzić do restauracji i próbować nowych rzeczy, bo to można się fajnych rzeczy dowiedzieć, pokminić, nie? Jak to się robi. No, ludzie umieją, umią. <laughs> Niby już jestem na żarty, ale i to ogarnę, nie? To wiadomo. Parfait jogurtowe, lody kokosowe. No i tam jeszcze cudów, nie? Dobre, takie nie za słodkie. <laughs> Mmm, ale lody. Czuć, jakby robili sami. Naprawdę, mm, chyba szczerze mogę polecić. Mało rzeczy mi nie smakuje, nie? Raz w życiu tylko oddałem coś w restauracji. Powiedziałem, żeby mi... Yy, to był bigos. Powiedziałem, żeby jeszcze odgrzali trochę w mikrofali, bo ciągle jest zamrożony, nie? <laughs> Ale to jest naprawdę dobre i naprawdę polecam. Może kiedyś tu jeszcze przyjdę. No ale wtedy już zapłacę, nie? Normalnie, a nie jak teraz za darmo. <laughs> To teraz mogę już tak szczerze powiedzieć, bo tam wiadomo, słuchali. Ale nie. Powiem wam, że naprawdę, naprawdę mi smakowało. Zaskakująco nawet, powiem, mm, powiem szczerze, obżarłem się jak świnia. To też jest dosyć ważne, przynajmniej w moim wypadku, bo to wiadomo. Mm, bardzo przyjemne miejsce, takie mocno rodzinne. Czuć, że szef kuchni y, ma pojęcie o gotowaniu, y, stara się, chce mu się, więc, więc nawet szczerze polecam. La Forchetta, bardzo polecam. Mówię to ja, kucharz Maciej. <laughs>